Normalnie tak se siedzimy z ziomkiem, to jest solo jak nie? To jest solo. Czekaj, gdzie to? No, solo jest, kurwa, <laughs> normalnie se siedzimy z ziomkiem, zajebisty sezon. <laughs> Zajebisty, kurwa, się. Wygrywamy to, ziomek. Dobra, lecimy, kurwa, ziomek. <laughs> Zajebisty sezon, kurwa. <laughs> Chuj, że bana dostanę, zajebisty sezon. Nie, ja dostanę, kurwa. Widzisz go? Napierdalaj, kurwa. <laughs> Zajebisty sezon. Dawaj, napierdalaj go. Napierdalaj. Dobrze, kurwa. Lecimy. <laughs> Trochę mi mikrofon. O, dawaj go, lecimy, kurwa. Napierdalaj z granatnika. Napierdalaj. O kurwa. Napierdalaj go. Napierdalaj go. Napierdalaj go, jak go zabijesz, to kurwa nie wiem. Jest, kurwa. Trochę mi mapa zasłania ten mikrofon nagrywania. No i chuj w to. Zabijamy ich, później mu dam wina. Siedzi jeszcze, siedzi, kurwa. <laughs> Dobry, kurwa, ziomek. Ja go dodam do znajomych chyba później. <laughs> Dobry sezon, kurwa. <laughs> Już mi się podoba ten sezon. Trochę laguję, ale co tam? Nie wiem, co to jest. Dam mu wina. Jak pokonamy wszystkich. Ciekawe, czy pana dostanę. Będzie beka. Siedzi, jeszcze siedzi. Kurwa. O, lecimy, kurwa, na niego, dawaj. A to bot chyba.
Idziemy szukać ostatniego, kurwa. Gra w przypadek do niego wsiadłem, ty. Sorry, sorry Epic Games for teaming, but it's my first match of this season and I like it already. O, dawaj go, dawaj, kroki. Kroki, słyszysz? Dawaj. Wjeżdżamy się, wpierdalamy. Dobra, jest, kurwa. Dawaj, zabij mnie. Ej. Chodź tu, ja chcę ci, kurwa, wina dać, chodź. <laughs> Ja pierdolę, co to za sezon jest, kurwa. Co to jest za sezon, kurwa.